Pomysł na realizację i nazwę projektu wziął się tak naprawdę z naszych obserwacji. Obserwując nasze statystyki biblioteczne, rozmawiając z czytelnikami, także z nauczycielami, zauważyliśmy, że uczniowie z tych starszych klas szkoły podstawowej rzadziej korzystają ze zbiorów bibliotecznych, okazuje się, że też mniej czytają. Zastanawialiśmy się, w jaki sposób przedstawić czytanie książek, tak żeby wydało się to dla młodych ludzi nie tylko atrakcyjne, ale też konkurencyjne dla innych form rozrywki, które, nie unikajmy tego tematu, są teraz aktualne. I tak pomyśleliśmy, że połączymy literaturę z nową technologią i pokażemy, że czytam w bibliotece też może być hasłem, które może być wyróżnikiem wśród rówieśników i może być czymś pozytywnym. Sposobem na przyciągnięcie młodych ludzi do biblioteki i także pokazania biblioteki jako instytucji, która nie tylko odpowiada na ich potrzeby, ale także nadąża za zmieniającą się rzeczywistością, także tą związaną z nowymi technologiami, miało być wprowadzenie gier mobilnych i przygotowanie młodzieży do tego, żeby sami stworzyli grę mobilną opartą o 75-letnią historię biblioteki. 75 lat dla instytucji jest to szmat czasu i może się okazać to nie tylko czymś pozytywnym, ale dla młodych ludzi być może odstraszającym, ponieważ instytucja, która ma tyle lat, może się okazać, że nie odpowiada już na te potrzeby, które są współczesne. Chcieliśmy pokazać, że jest to błędne myślenie, odpowiadamy na te potrzeby i także młodzi ludzie mogą znaleźć w bibliotece coś dla siebie.
Proces tworzenia tej gry rozpoczęliśmy od warsztatów fotograficznych, które pomogły uczestnikom w robieniu odpowiednich zdjęć, które potem w tej grze też zostały umieszczone.
Zobaczcie teraz, co się dzieje. Gdybyśmy chcieli na zbliżeniu zrobić sobie na przykład tutaj ten bok książki, tu jest zawsze ciemniej, nie? I pamiętacie, <clears throat> tylko tu jest gdzieś tam mocny punkt kadru, on nie musi być 100% i już to zdjęcie jest ciekawsze, nie? Coś tu się dzieje. Jakbyśmy mieli większe tło i trochę więcej tych książek, to już można sobie pokombinować.
Uczestnicy na pewno sobie chwalili spotkanie z fotografią, warsztaty fotograficzne. Nauczyli się tam bardzo wielu nowych rzeczy.
Drugim elementem projektu było spotkanie młodzieży, uczestników naszego projektu, z seniorami. Spotkanie to miało na celu zebranie wspomnień, przyjemnych skojarzeń z biblioteką, którymi chętnie podzielili się seniorzy. 75 lat historii to także historia ludzi, którzy z tej biblioteki korzystają, historia wielu książek, które w jakiś sposób wywarły wpływ na ich życie i to wszystko właśnie znalazło odbicie w tym spotkaniu z seniorami. Dzielili się swoimi ulubionymi książkami, swoimi ulubionymi tematami, a także nawiązywali do tego, w którym czasie wypożyczyli te książki w naszej bibliotece.
Przeczytałam kiedyś dosyć dawno temu tą książkę i pamiętnik swój Maria Antonina zaczyna od takich słów. Skończyłam dzisiaj 13 lat, ale mam jeszcze 7 miesięcy. Niedługo więc będę miała 14. Zgadza się? Zgadza się. Mama po francusku mówi o swojej mamie. Mama powiedziała mi dzisiaj, że mam wyjść za mąż za króla, za księcia francuskiego Ludwika, który ma zostać królem Ludwikiem XVI.
I w tych czasach no, więcej po prostu było informacji, więcej filmów, więcej w ogóle programów.
Ale jedno jest pewne, że on przejął Polskę całkowicie zdezolowaną, podzieloną na dzielnice.
Podczas spotkania seniorzy opowiadali o książkach, które wywarły duży wpływ na ich życie i właśnie o tych książkach i ich znaczeniu opowiadali młodym ludziom.
Kontakt z książką bez świadków, to jest takie fajne. To jest takie wasze 5 minut w bibliotece.
Trzecim elementem projektu były warsztaty projektowania gier mobilnych,
które zostały przeprowadzone w większości online. I tam podczas tych warsztatów młodzież nauczyła się pisania fabuły takiej gry, nauczyła się obsługi całego interfejsu gry, jak ustawiać punkty, jak wpisywać zadania poszczególne, całej takiej obsługi, która jest potrzebna do stworzenia rozgrywki.
Ważnym elementem projektu były testy powstałej gry mobilnej w terenie.
Tutaj macie kody. Podzielcie się, mam 4.
To słuchajcie, zaczynamy. Pierwsze koty za płoty.
Kody za płoty.
Testujemy kody, pierwsze kody za płoty. Testujemy ją na razie w terenie. Chodzi nam o to, żeby sprawdzić przede wszystkim, czy punkty są postawione w dobrych miejscach pod względem po pierwsze takim fabularnym dla gry, czyli to, co Was interesuje w fabule, czy to jest ten budynek, o który Wam chodziło.
A po drugie, pod względem organizacyjnym, czy ten punkt nie znalazł się na przykład na środku ulicy, tak, albo w jakimś niebezpiecznym miejscu, który nie może tam zostać ze względu na bezpieczeństwo uczestników, tak? To przede wszystkim sobie sprawdzamy. Notujcie sobie od razu, co w tym miejscu może się pojawić zadań, jeżeli jeszcze nie wszystko jest w głowie. No i resztę będziemy już nanosić po prostu przy komputerach. Zaczynamy!
Krasnoludek Michaś. Cześć, czy pomożecie mi poszukać moich kolegów? Kubusia, Piotrusia, Bartusia, Zuzię, Weronikę i Nelly.
Bo by musiał być tutaj na tym, nie? Na skrzyżowaniu, żeby było wiadomo.
Pomóż krasnoludkowi poszukać jego przyjaciół.
Po przetestowaniu gry stwierdziliśmy, że jest ona za długa. Zmieniliśmy przebieg trasy. Trasa stała się krótsza, ale przez to stała się bardziej atrakcyjna.
W ten sposób doszliśmy do najważniejszego punktu naszego projektu, czyli premiery nowo powstałej mobilnej gry miejskiej Sekrety Biblioteki. Była ona okazją do pochwalenia się tego, co młodzież przygotowała przez cały projekt, ale dla samej młodzieży była też okazją do sprawdzenia jej finalnych działań, do tego, żeby znaleźć się po drugiej stronie telefonu i zobaczyć, jak wyszło to wszystko w terenie. Przede wszystkim była okazja do tego, żeby skonfrontować to wszystko, co do tej pory robili, z uczestnikami gry, zobaczyć, jak im spodoba się ta fabuła, którą młodzież sobie wymyśliła. Efekt był dla nas bardzo pozytywny. Mieliśmy zwycięzców, którzy zdobyli największą liczbę punktów, dotarli bez problemu do wszystkich punktów, więc było to bardzo pozytywne podsumowanie naszego projektu.
Dla mnie jest ważna, bo ja już biorę któryś raz z rzędu. Mnie to po prostu wciągnęło. Biblioteka, no od samego początku, jak tutaj mieszkam, to już jest chyba z 15 lat, panie są kosmicznie przemiłe. No i uważam, że sama ta akcja jest taka, żeby zachęcać ludzi, żeby czytali. Że tą grą, że przyjdzie, poczyta, pobiega, odpowie na pytania. No dla mnie to jest bomba.
Fajnie by było, gdyby więcej takich gier było organizowanych, dlatego że pierwsze, myślę, że tutaj bardzo dużo osób się integruje. Po drugie, wiele ciekawych rzeczy można się dowiedzieć i po trzecie, bardzo miło na pewno spędzić czas.
Całkiem fajnie było poszukiwać także te ukryte książki, jeszcze tak na przykład tak pochodzić. Można akurat także się czegoś dowiedzieć bardzo. Na przykład pierwsze pytanie na przykład było z kto stworzył pana Tadeusza, coś tam jeszcze jeszcze z lokomotywą kto stworzył. No i akurat tak jak jest to ja bardzo uwielbiałam lokomotywę, ponieważ to była moja jedna z ulubionych mój ulubiony wierszy.
Uczestnicy byli zgodni co do tego, że chcieliby jeszcze więcej tego typu gier mobilnych. Dlatego nie zamykamy się na wszystkie możliwości. Na pewno będziemy szukać różnych rozwiązań, które pozwolą nam łączyć zarówno literaturę z nową technologią, być może z historią naszego miasta. I chcemy prezentować to także młodym ludziom w taki sposób, który w tej chwili może jeszcze wydawać się nieoczywisty, a który pokaże, że biblioteka odpowiada na wszystkie potrzeby swoich użytkowników. Jesteśmy otwarci na nowe możliwości i te nowe możliwości chcemy pokazywać także naszym użytkownikom.